Teraz do liczby ujemnej dodajecie liczbę. I tu mogą być dwie sytuacje. Albo tak jak tu, jeśli ta liczba na plusie jest mniejsza niż ta na minusie, no to wynik ciągle będzie ujemny, bo zabraknie liczby, żeby dojść do zera. No ale jeśli zwiększycie o 5 minus siódemkę, no to ciągle jesteście po lewej stronie, no i macie minus 2. I albo to można zrobić sobie na osi, albo macie minus 7 stopni i chcecie mieć temperaturę o 5 stopni wyższą. Więc ciągle jesteście na mrozie, minus 2 stopnie. Kiedy ustalicie, że wynik jest ujemny, można też odjąć te liczby odwrotnie, tak żeby wyszło na plusie i wiedząc, że wynik ma być na minusie, po prostu wpisujecie tą samą liczbę, tylko z minusem. Z kolei kiedy do liczby ujemnej dodajecie większą liczbę, no to tutaj wynik już będzie na plusie, bo ta liczba dodatnia jest większa, więc wynik będzie na plusie. Więc albo przeskakujecie o 13 do przodu, czyli najpierw o 10 do zera i jeszcze zostaje trójka, albo na termometrze macie minus 10 stopni i o 13 stopni cieplej, no to jest plus 3, albo jeszcze można po prostu te liczby odjąć sobie i wynik wychodzi 3. To wynika z tego, że dodawanie jest przemienne.